Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na ulubieńców kosmetycznych października. E, linki do wszystkich produktów macie w opisie. No i zapraszam do oglądania. Kochani, zaczynamy od produktu, którego ja Wam chyba nigdy nie pokazywałam w ulubieńcach, a jest to ulubieniec nie tylko października, kilku dobrych ostatnich miesięcy i na pewno jest to produkt, który ze mną zostanie na wiele kolejnych miesięcy. Jest to SECHE VITE, ale niebieski. E, konkretnie niebieski i on się nazywa Instant Gel Effect Top Coat, a ten klasyczny chyba się po prostu nazywa Gel Effect Top Coat. Uwielbiam właśnie tą niebieską wersję. Słuchajcie, cały czas nie mogę tego rozkminić, ale mam nieodparte wrażenie, że ten niebieski dłużej e, pozostaje płynny, że on mi w ogóle nie zasycha. Faktycznie trochę upierdliwe jest to, że nie widzę, ile go zostało, ale wydaje mi się, że on daje lepszy efekt i właśnie wydaje mi się, że jest dłużej świeży, że po prostu zdążę go, wiecie, wykończyć, za czym on zaschnie. Co więcej, jeszcze plusem tego top coatu, tego konkretnego niebieskiego jest to, bo generalnie jego cena w internecie bardzo się waha. Już e, abstrahując od cen stacjonarnie, ale mm, on jest do kupienia w eZebra od dłuższego czasu. To czternastomililitrowe opakowanie, uwaga, za dwanaście złotych. Także no, cena jest rewelacyjna. Ja Wam go serdecznie polecam. Uważam, że to jest najlepszy top coat, jaki miałam. Dużo lepszy właśnie od tego um, klasycznego. Także to jest zdecydowanie ulubieniec nie tylko października, kilku, tak jak powiedziałam, poprzednich i kilku na pewno następnych miesięcy. Kolejni ulubieńcy do paznokci to lakiery z Miss Sporty. Muszę Wam powiedzieć, że tu jest taka ciekawa historia. Ja kiedyś miałam oczywiście lakiery z Miss Sporty, natomiast e, miałam taki przepiękny niebieski kolor, on był bardzo oryginalny, ale nie lubiłam bardzo nim malować paznokci, to było bardzo upierdliwe, e, ten lakier się nie trzymał, musiałam się namęczyć, żeby je malować i od tamtej pory, e, czyli od dobrych no, kilku lat, nie kupiłam z własnej woli lakieru Miss Sporty po tamtych przeżyciach. No i proszę, dostałam przesyłkę od Miss Sporty, przesyłkę z kolekcją jesiennych lakierów. Tam jeszcze były oczywiście inne rzeczy, to Wam to pokazywałam w haulu, zaznaczając oczywiście, że to był prezent. I tutaj dostałam całą kolekcję jesiennych lakierów z serii e, żelowej. E, I się zakochałam. Zakochałam się, to jest coś niesamowitego. Nie uwierzyłabym, gdyby ktoś to mi powiedział. Słuchajcie, ten lakier, ja Wam chyba o tym już mówiłam we vlogu, trzymał mi się na paznokciach bez najmniejszego, wiecie, odprysku. Kiedy ja szorowałam, szorowałam i jeszcze raz szorowałam. Moje dłonie były zanurzone w wodzie po kilka godzin dziennie. Ja latałam z gąbką, ze szczoteczką do zębów. Szorowałam tak wiele rzeczy w wodzie, jeszcze z proszkiem, z jakimiś cifami, niecyfami, cilitami. A ten lakier dalej był na tych paznokciach. To jest coś niesamowitego. Dodatkowo uwielbiam ich kolory, uwielbiam ich wykończenie i uwielbiam ich pędzelki. To są moje ulubione, najlepsze ever pędzelki. Oczywiście inne lakiery też mają takie pędzelki. Chodzi o to, że ten pędzelek jest płaski i szeroki.
I to jest to, czego ja oczekuję od lakieru. Cena jest też e, dobra dla mnie, bo regularna cena w Rossmannie to jest sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to jest tyle, co ja zazwyczaj na lakiery do paznokci wydaję. I po prostu je kocham. Jeśli chodzi o mój ulubiony kolor z tej kolekcji jesiennej, to zdecydowanie będą to te trzy kolory. One jakby są w pierwszej trójce. Ten przepiękny, opalizujący, taki fioletowo-różowy pięćset sześćdziesiąt cztery. Ta ciemna czekolada, gorzka czekolada pięćset sześćdziesiąt trzy i ten, uprzedzam, ma najgorszą pigmentację. I ta piękna, brudna pomarańcza pięćset sześćdziesiąt jeden. Aparat skutecznie ożywia ten kolor, natomiast on w rzeczywistości jest taki przygaszony, jest brudny, jest przepiękny. Naprawdę gorąco Wam te lakiery polecam, choć muszę przyznać, że i czerwień, i zieleń, i szarość, wszystkie je uwielbiam, wszystkie je już na paznokciach nosiłam. I wiem jedno, to moja kolekcja na pewno się wzbogaci o kolejne lakiery z tej serii właśnie żelowej, bo jestem zakochana. Kolejny e, ulubieniec e, już drugiego miesiąca z rzędu to peeling ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Zdecydowałam Wam się go ponownie pokazać. Jest to Sweet Honey Sugar Peeling. E, peeling, który mnie nieustannie zadziwia, to znaczy ja peelinguję twarz dwa razy w tygodniu i powiem Wam, za każdym razem po wypeelingowaniu zachwycam się tym efektem, który on daje. E, on wspaniale złuszcza naskórek i wspaniale mm, zmiękcza skórę, nie pozostawiając filmu, nie pozostawiając tłustej warstwy. Uwielbiam go, po prostu go uwielbiam i powiem Wam, że żałuję, że jego cena regularna to jest aż pięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast jeżeli nie szkoda Wam kasy, to ja Wam mogę serdecznie ten peeling polecić. Tu jest aż dwanaście miesięcy na zużycie po otwarciu, także jeżeli byłaby jakaś promocja, a szukacie dobrego peelingu, po prostu musiałam Wam go znowu pokazać. Zresztą wiem, że nie tylko ja go uwielbiam, Agnieszka Lady Agu go pokazywała w ulubieńcach, moja Ola Make Up My Passion też go kocha i podejrzewam, że kto się z nim zetknął, to jest z niego zadowolony, bo ten peeling jest rewelacyjny. E, kolejny ulubieniec, a właściwie dwa aż produkty, to eyelinery z Too Faced. Stwierdziłam, że zdradzam Smashboxa, już nie będę wracała nigdy do Smashboxa, zostaję przy Too Faced. Eyelinery w pisaku, ja mam kolor czarny i kolor granatowy. Obydwa uwielbiam. E, czarny no to czarny, granatowy ma taki jakby lekki metaliczny poblask, natomiast ten poblask jest bardzo subtelny. E, fenomenalnie mi się nimi maluje kreskę, są trwałe, można dokładać kolejne warstwy, można zmyć, jeżeli coś nie wyjdzie i wiecie, i to się nie rozmazuje. No super. Ciekawa jestem, na ile mi starczą. Smashbox starczał mi na trzy miesiące. Ciekawa jestem, na ile starczą mi te, na pewno dam Wam znać.
Ubóstwiam, cena to jest bodajże osiemdziesiąt pięć złotych i jest to dużo. Ale powiem Wam, że ja jestem gotowa zapłacić tyle za komfort po prostu malowania kreski. Jak wszyscy wiemy, ja to robię codziennie i musi mi się to udawać, tak? Po prostu. Także to są moi ulubieńcy października i nie tylko, to również bankowo. No i dojdźmy do czegoś, co będzie tylko ulubieńcem października i podejrzewam, że więcej do tego nie wrócę, ale jest to bardzo dobry produkt i jest to również coś, co było w produktach, do których mam jakieś ale, a więc BioElixir, serum do włosów, do końcówek włosów. Muszę Wam powiedzieć, że to serum jest bardzo fajne, bardzo ładnie te włosy nabłyszcza, nie robi z nich takiej tłustej warstwy, ma bardzo przyjemną konsystencję, właśnie włosy się błyszczą. Naprawdę jest to bardzo fajny produkt. Jedyne co, to właśnie upierdliwe dla mnie jest ta pompka, ona bardzo mało tego produktu dozuje. Jak to skończę, to pewnie do tego nie wrócę, ale no nie mogę nie wspomnieć o tym jako ulubieniec, bo używam tego codziennie i naprawdę bardzo jestem z tego zadowolona. Ja sobie tego nie żałuję. Ja konkretnie ja to najpierw rozcieram w dłoniach i potem wcieram we włosy. Moje włosy to pięknie wpijają. Potem jeszcze je podsuszam suszarką, ładnie się błyszczą. Naprawdę dobrze to wygląda na moich włosach. Nie wiem jak na innych włosach, nie wiem jak na włosach, które mają taką tendencję do obciążania, e, także końcówek, ale ja jestem z tego szalenie zadowolona, więc myślę, że mogę Wam to jak najbardziej polecić. Zabijcie mnie, jaka była cena, ale tak jak powiedziałam, postarałam się Wam zostawić linki w opisie, bo ja to mam, wiecie skąd, z Pretty Boxa. Naprawdę bardzo fajny produkt. A, i podoba mi się to, że on chyba nie pachnie, nie? Nie pachnie jakoś znacząco, bo z Mariona miałam dwa produkty do włosów. Moje ulubione to było to Termo, natomiast raz kupiłam taki olejek, który tak pachniał, że niestety musiałam się z nim pożegnać od razu, bo bolała mi po prostu głowa podczas jego nakładania, serio. Więc bardzo, bardzo jestem z tego zadowolona. Kolejny produkt, z którego jestem bardzo zadowolona w październiku i którego tak naprawdę używam od dłuższego czasu, bo wcześniej miałam miniaturkę, to maseczka z Origins, a więc maseczka różowa, maseczka regenerująca do twarzy. Oczyszcza skórę i przywraca blask. Nałóż cienką warstwę, pozostaw na dziesięć minut, zmyj, używaj jeden dwa razy w tygodniu. Uwielbiam tą maseczkę. Ona ma w sobie takie drobinki, w związku z tym najlepiej się ją nakłada za pomocą dłoni, wcierając i tak samo ją zmywam, czyli zmywam ją dłońmi, jakby jeszcze masując przy tym buzię. Bardzo dobrze mi się ona sprawdza. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ona jakby działa, znaczy czy ona daje, wiecie, jakiś taki długotrwały efekt na mojej skórze. Staram się ją używać raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu? Dwa razy w tygodniu. Ja to teraz mam rozpisane, powiem Wam, bo zaczęłam się gubić w mojej pielęgnacji.
Nie wiem, no moja twarz w tym momencie ma dosyć dużo wyprysków, natomiast e, może to jest kwestia tego, że coś mi zapycha, a może to jest kwestia czegoś zupełnie przeciwnego, że na przykład moja twarz się oczyszcza. Dodatkowo nigdy nie wiem, jakby wyglądała moja cera, gdybym tego nie używała, tak? Ja jestem z tego bardzo zadowolona. To ma taki delikatny zapach. Mhm. Ja nie wiem, jaki to jest zapach. To jest zapach róży? Może i tak. Ona jest taka, tu jest zaschnięta, to mogę Wam pokazać, taka różowa. Bardzo przyjemna, nie wysusza skórę. Po jej zmyciu mam takie wrażenie, że ta buzia jest wypielęgnowana. Eee, czuję jakby, że jest oczyszczona, czuję, że jest nawilżona. Po prostu mam takie poczucie, że, że coś na tej twarzy się zadziało. Natomiast ja jej używam tego konkretnego egzemplarza. No myślę, że już e, większość października używałam generalnie tej maseczki. Ale jak tego poużywam dłużej, to tak jak Wam obiecałam, będzie taka seria mini recenzji nowości i również tam się pojawią wszystkie te trzy produkty z Origins, które mam. I wtedy dam Wam znać po dłuższym czasie. Jak na razie zdecydowany ulubieniec października i zamierzam tego używać jeszcze i jeszcze. Słuchajcie, to ma aż dwadzieścia cztery miesiące po otwarciu na zużycie. W związku z tym, e, no jest to bardzo droga maseczka, bo ona kosztuje stówę, tutaj mamy sto mililitrów, ale jest to produkt bardzo wydajny, no i starcza na dwa lata. Kolejnym ulubieńcem października jest coś w nucie typowo letniej, a więc woda toaletowa i Yves Rocher, werbena i cytryna. To jest taka ciekawostka, ponieważ jest to zapach no zdecydowanie bardziej letni, jak jesienno-zimowy, a jednak zaczęłam tego używać właśnie teraz i muszę Wam powiedzieć, tutaj tak naprawdę nic nie jest napisane na tej butelce, że jestem z tego bardzo, bardzo e, zadowolona. Ma to przepiękny, odświeżający zapach. Uwielbiam się rano tym psikać i to jest tak skonstruowane, mimo że tutaj mamy taką niby klasyczną pompkę, że to jest takie, nawet ktoś to gdzieś pisał, że to jest taka bardziej mgiełka, bo to bardzo mocno się rozpyla. Nie wiem, czy Wy to widzicie. O! To się bardzo mocno rozpyla i zapach jest obłędny, taki świeży. I tym sobie właśnie również poprawiam nastrój z samego rana. Wypsikana tym czuję się od razu, wiecie, taka bardziej obudzona. Super! Myślę, że również będę tego używać nadal. Może później naprzemiennie z innymi produktami, ale zdecydowanie jest to ulubieniec października, bez dwóch zdań. I dochodzimy do trzech produktów z kolorówki i tutaj tak naprawdę to jest małe oszustwo, bo pierwszy produkt, który stał się moim ulubieńcem, a który używam od bardzo niedawna, to baza rozświetlająca z Lirene Biglam. Zakochałam się w tej bazie, od kiedy ją kupiłam, używam jej po prostu codziennie, yy, ubóstwiam ją i powiem Wam, że mi się wydaje, że po pierwsze ona przedłuża trwałość, po drugie wydaje mi się, że ona niesamowicie współgra mi z podkładami, że jakby zmienia przyczepność faktycznie jakby podkładu do twarzy.
Czy to rozświetlenie jakby się wybija przez podkład? Nie wiem. Na pewno po nałożeniu ta buzia jest bardzo mocno rozświetlona, no ale na to pacykujemy podkład. Wiem jedno, że ona mi współgra rewelacyjnie z tym pod-, podkładem ze Smashboxa. Bez, ten podkład w ogóle ze Smashboxa to jest długa i skomplikowana historia, to jest ciężki podkład. Dla mnie. Ciężki do aplikacji, ciężki, w ogóle ciężki, bo on jest taki lepiąco zastygający. I na mojej twarzy wyglądał za ciężko. Natomiast po aplikacji na tą bazę to się zmienia. On wygląda zupełnie inaczej. I mam wrażenie właśnie, że ta po prostu baza wspaniale współgra z podkładami, że nie umiem Wam tego dokładnie wyjaśnić, natomiast wyjaśnię to na pewno jakoś, pomyślę, jak mam to dokładnie powiedzieć w tym filmiku z mini recenzjami nowości. Ja Wam ją serdecznie polecam, no ja ją kupiłam na tej promocji, e, więc kosztowała piętnaście złotych, regularna jej cena to jest około trzech dych. To jest opakowanie trzydziestomililitrowe, dla mnie rewelka. I nie zapycha mnie ta baza. I ostatnie dwa produkty. I to też jest właśnie oszustwo, bo kupiłam to wtedy, kiedy bazę, a więc korektor z Eveline z olejkiem arganowym w kolorze light. Jestem szalenie, szalenie z tego korektora zadowolona. Ja zawsze aplikowałam dwa korektory pod oczy, e, i nadal tak robię. I ten korektor z Eveline, po pierwsze uwielbiam jego aplikator, bo on jest płaski. Po drugie, on bardzo fajnie nawilża tę okolicę pod oczami, nie wchodzi w zmarszczki, nie jest zbyt suchy. Mm, fajnie jakby rozświetla, bo on ma osiem w jednym, więc nie wiem, on robi wszystko, jeszcze dodatkowo posprząta mieszkanie. E, kryjąco rozświetlający, no to z tym kryciem, no krycie jest przyzwoite, tak? Natomiast nie jest to jakiś taki korektor mocno kryjący, ale za to bardzo fajnie odbija światło, bardzo, bardzo go lubię. Natomiast tutaj na Dolinę Łez, e, ostatnio nakładam korektor z Narsa. I też myślałam, czy go pokazywać, czy go nie pokazywać. To jest taki ulubieniec, e, typowego tego miesiąca, a jak się skończy to opakowanie, no to w życiu, tak mi się wydaje, że w życiu nie kupię, e, w cenie, e, regularnej tego korektora, bo ile on kosztuje? sto pięćdziesiąt złotych? Są jakieś chore pieniądze. Natomiast faktycznie korektor jest bardzo fajny. Ja mam go w kolorze Light dwa Vanilla i jest mocno kryjący, jest taki zastygający, to jest taki konkretny korektor. Ja bym go w życiu nie nałożyła bezpośrednio pod oczy, bo to się robi taka skorupa aż. Natomiast tutaj na Dolinę Łez, czy miejscowo na niedoskonałości, wow. Naprawdę ja jestem zakochana w tym korektorze właśnie do takich celów. Ja mam miniaturkę i tak jak mówię, raczej się nie zanosi, żebym kupiła pełnowymiarowy, bo równie dobrze sprawdza mi się mój z Catrice, choć tak szczerze mówiąc, ten jest lepszy od tego z Catrice, ale ten z Catrice, e, Liquid Camouflage jest wystarczający na moje potrzeby, no a kosztuje dwie dychy, a nie sto, Bóg wie ile. No i jednak Wam go pokazuję, bo dosyć często go właśnie w październiku używam. Dobra, kochani, to już, e, wszyscy moi ulubieńcy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. E, dajcie znać, czy znacie któryś z tych produktów, czy może do któregoś z tego, czy może do któregoś produktu Was, e, namówiłam do przetestowania. Zapraszam Was do kolejnego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa. Serio?
Co ty robisz? Piłujesz. Także nie wiem do końca, jak wam to...
Cięcie.
Fajnie byłoby, jakbyś wiedział, czego szukasz.
Linijki.
Linijki.